Jakie to uczucie jest, że zawody znowu powróciły?
No super, ja to się jaram już od tygodnia. Także mój mechanik mnie znienawidził, bo w poniedziałek dostał motocykl i mówiłem mu, żeby na piątek był gotowy. Także przygotował, jest gotowy. Faktycznie robię dobre czasówki dzięki temu. I też Miłoszek mi troszeczkę podpowiedział z jakimiś tam gadżetami do moto. No i faktycznie robi robotę, no ale pierwsze zawody, więc super. No dzisiaj trening, więc jeszcze tak na spokojnie, ale chłopaki są bardzo szybcy. To widać na torze i no nawet w padoku jest taka atmosfera dobra.
Jak trenowałeś w przerwie?
Byłem na Makowicach, to jest takie lotnisko, tam teraz będzie Poland Rock, więc jak zobaczycie jakieś wstawki z Poland Rocka i tam będą kółka narysowane na asfalcie, to jest tor, na którym trenuję. Także zapraszam, polecam, grupa wyjazdy na Makoring, jak ktoś ma ochotę zachodniopomorskiego, zapraszam. No i tam trenuję dosyć często, jest fajny skład do trenowania, szybcy ludzie, nie tylko panowie.
To jaki masz patent na wygraną?
No, o, w życiu nie wygrałem, zawsze drugie, trzecie miejsce, więc może nie powiem, bo zapeszę i <laughs> będzie coś z tego. No i jestem zadowolony z tego, co jest.